No, jechać, jechać. Dzisiaj moim celem jest dostać się do Ortodent, czyli na skarbowców. Woda! Ciekawe, czy jest zimna. Jeżeli się nie dało... O, ale przykopcił.
I've been searching for this all my life. You're just my type.
Też tak umiem, <laughs> hehe, essa.
Treat me right. Your dark hair.
Szachem machen zawsze schodzimy na przejściach, bo to niebezpieczne przejeżdżać. O, ale jest High Tower. Jesteś przepotężny, wiesz? O, ale ładny fazerek czarny.
Do you remember? Can I?
W ogóle zobaczyłem dzisiaj na Spotify'u, że są jesienne playlisty. Jest myślę, no przecież jeszcze jesieni nie ma, jeszcze liście nie spadają. A to proszę bardzo.
Wait a minute.
Szachem machen zawsze schodzimy na przejściach, bo to niebezpieczne przejeżdżać. Cała okolica w liściach na ziemi, co jest grane? Gołąb, uciekaj. Nie chcę cię przejechać. Nie chcę, ale muszę. Ło! O! Po co ja po tych dziurach jeżdżę, to ja nie wiem. Ała! O Jezu, jakie to dziury. Co się stało z tym asfaltem, Boże. Ach. Dobra, wjeżdżam na chodnik. Boże, ten chodnik taki sam jak ta droga. O, przy okazji muszę znaleźć myjnię. To myję sobie rowerek, bo jest uwalony cały. O, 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 lubię takie wyzwania. No. Pięknie. Ostre cięcia na drodze. Ładnie łapka na bok. Mówimy kierowcom, gdzie jedziemy. Oh yeah. Ale czy teraz flex, nie? Mam ręczny kierunkowskaz. Ała. Dziura. Oj, to biedne, biedne hulajnogi. Oj, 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 tu jest Lidl. Na powrocie pójdę po precla do Lidla. Oj, tak. Dzień dobry. A nie, tak zaglądam na razie. Dzięki. Ja nie mogę chcieć, ja muszę wodę. Jestem przed ortodontą.
Tutaj kasa jest nieczynna, proszę pana.
A, dobrze. Standardowy miły dzień w Biedronce, polecam.
O kurde, ale dowalone. <laughs> Nie spodziewałem się, że to będzie taki wjazd.
Tego nikt się nie spodziewał!
Ale duży ten park, co jest? Jo. Ale się, że trawka skoszona. Ach, i trochę, trochę mnie kręci w nosie. Co to było? A, pociąg. A w ogóle panowie mają co tu kosić, nie? To jest tor dla psiaków. Ej. Da się tam wejść? Czy to jest otwarte? Zajebiście. Tor dla psiaków w parku z Afriko. Oj, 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 oj. Po gałęziach. Jo. O, kaczuszka. Nie wiedziałem, że to takie rzeczy są. Przepotężnie to wygląda. Znaczy może nie tak potężnie, ale fajnie. O, to chciałem powiedzieć. Tu jakie drzewo. Nawet liści już nie ma. To chyba suche. A co to jest? W tym drzewie jest życie. Zajebiście. Hio, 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 hio. Orzechy? No nie, to kasztany. Dobra, ziomy, wchodzę. No to witam z powrotem, już jestem po wizycie. Mam przeklejoną trój... Mam przeklejoną trójeczkę. Kochany panie betoniarzu. Jak to nie może być precl, ale za to wezmę bułkę bawarską. Ona jest w sumie trochę podobna do tego precla. Polecam bułeczkę bawarską. Dobra, no to pojadę bułkami i jadę do domku teraz. Albo nie, pojadę umyć sobie rower. Tylko, tylko, tylko. Nie pamiętam, gdzie jest myjnia, bo ten rower jest tak uwalony. Jedno z najgorszych uczuć, jakie jest, jak wchodzą ci majtki w dupę i ty musisz poprawić to przy wszystkich ludziach. Laguna. Hakuna Matata. Ktoś buta zgubił, co jest? Ten but to mnie rozwalił teraz. Skąd on się tam w ogóle wziął? Jak można zgubić buta na środku drogi? Jakim cudem? Kogo to but? Halo, Spotted Wrocław? Znalazłem buta na środku drogi. Asfalt na kostce. I dziury. Dziurawa kostka. I asfalt na kostce. O Boże, ale czarne chmury. Mam nadzieję, że mnie nie złapie. Bo po co miałbym myć auto, skoro ma padać? Auto, rower, X D. Gratka. Mieszkanie najszybciej znajdziesz na gratka kropka p l. No, o, dawno gratki nie jadłem. Tu w ogóle pamiętam, że chyba jest jakaś szkoła.
O, jaki piękny dzwonek. Jezu, jak się cieszę, że już nie muszę chodzić do szkoły. Teraz sobie pracuję w teatrze, jest pięknie, chce się żyć. Proszę Państwa, jesteśmy na myjni. No, co zrobiłem? Debilu. No, zrobimy test, czy zaleje mi telefon, czy nie. Nie chce mi się go wyciągać. Mamy, o nie, tylko o, zrobię spłukiwanie za dwa złote. dwa złote, spłukiwanie końcowe. Pistolecik, co ten? Tak, o kurde, ale tu ciśnienie jest. Co to już? Co to ma być? Jezu, dwa złote i tak mało czasu. No ale dobra, chociaż go trochę obmyłem. Ale że ten spód jest... Okropny jest ten spód. No i dobra. Straciłem siedem złotych. Ale dopiero teraz zauważyłem, że tu jest ta piana X X L. Ale jestem głupi po prostu. A dobra, nieważne. Tego umyłem. Jakimś tam pianem, szamponem. Także jest czysty. No, tego mu trzeba było. Czy telefon jest mokry? Nie wiem, ale się domyślam. O ja, mokra dupa. W ogóle jakieś takie coś podpiera drzewo. Ciekawe. Jest kompresor, Boże, jak dobrze. Dopompuję jeszcze koła. Ładuję sobie trzy dwa. trzy dwa, proszę bardzo. Skręcanko. Kurde, jak jest powietrze, to od razu inaczej się jedzie. Fajnie. Superancko. No i znowu to samo. Gacie wchodzą mi prosto w dupę. Ła, ła. Przygoda, zjeżdżamy na dół. Zimą jak tu zjeżdżałem, to tu driftowałem. Gdzie to przejście? A, nie ma przejścia. Znaczy przejście jest, ale... Przejście jest, ale go nie ma. Piękna trasa rowerowa. Krajoznawcza dodatkowo. Wow, ale się śmiesznie jedzie tym. Będę jechał do Ząbkowic do domu. To muszę wziąć sobie smar do łańcucha. Bo teraz jak umyłem, no to strasznie dzwoni ten łańcuch. Źle, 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 źle. Tu drugi bieg, a tu piąteczka. O, drugi bieg. A w sumie to są takie biegi rowerowe. Biegi rowerowe. Ała, co się kurwa stało? Ała! Co się stało z tym siodełkiem? Ale mnie jaja teraz bolą. Ała! Siodełko jakimś cudem się odkręciło. I teraz to siodełko jest jakoś tak do góry. Czemu? Co się stało? Przecież tylko siedziałem. Tragedia. Ała! Ale mnie dupa boli teraz.
Ale tam była wielka dziura, Boże. Oh yes, meine autko. No to ja już dojechałem do domu, kończę. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko.